Unia Europejska odpowiada na wszystkie ataki dronowe, ale też te akty dywersji, które widzieliśmy w Polsce ze strony Rosji czy Białorusi. Dzisiaj przedstawia Komisja Europejska właśnie wojskowe Schengen, tak zwane military mobility. Co to jest? To jest mobilność wojskowa. Chodzi o to, żeby na jednym pozwoleniu, jednym, w czasie zagrożenia przenosić i przerzucać sprzęt wojskowy, który jest bardzo ciężki, z jednego kraju do drugiego. To musi się odbywać bardzo szybko i zdecydowanie. Dodatkowo na ten cel, żeby infrastruktura wytrzymała, żebyśmy mogli zmodernizować mosty, drogi, ale też dojazdy, zbudować nowe do lotnisk czy też do portów, będzie przeznaczony budżet 17,5 miliarda euro. A Polska będzie jednym z głównych beneficjentów. Nad tym pracujemy dzisiaj w Komisji Transportu. W poniedziałek głosowanie na komisji, a w grudniu już głosowanie na sali plenarnej w Strasburgu. Unia Europejska odpowiada szybko, zdecydowanie i to jest bardzo dobra informacja dla całej Europy, dla Polski.